Co będziecie niedługo robić?
Co będziemy robić? Teraz układamy sketch o naszej klasie, ale trochę ludzi uciekli i coś się nie udaje. Jest beka, jest moc, jest fajnie, wszyscy się dobrze bawią, jest integracja i jest mega i
Jesteś kwaśny, ale zdrowy. Pompuj piłkę, wkładaj buty, razem pobawimy się. I nawet jeśli czarne chmury wnet zasłonią niebo nam i ktoś mi schowa wszystkie klocki, i nawet jeśli zostanę sam.
Jak wam się podoba dzisiejsza nocka integracyjna? Jakie są wasze wrażenia, co robiliście i co jeszcze będziecie mieli w planach do zrobienia?
Wąsy?
Powiedzmy, że jest bardzo dobrze, w razie się integrujemy, jakkolwiek to znaczy, a ogólnie jest zajebiście.
No jest ciekawie, poznaliśmy się lepiej, już tam imion i tak połowy nie pamiętam, ale szykują się zombie, reklamy i tym podobne.
W trzech słowach, w dwóch. Dobra, w dwóch, będzie grubo.
Powietrze z deszczem oswoję cię. I nawet jeśli czarne chmury wnet zasłonią niebo nam i ktoś mi schowa wszystkie
Ktoś do mnie dzwoni.
To nie mama.
Dacie numer?
O Maryjanno, gdybyś była zakochaną, nie spałabyś w tę noc, w tę jedną noc.